Wlej do formy warstwę karmelu przygotowanego z roztopionego cukru, masła i śmietanki kremówki. Ułóż warstwę wafli. Wlej śmietankę kremówkę do miski. Dodaj cukier puder. Ubij krem do uzyskania sztywnej konsystencji. Weź kilka truskawek. Opłucz w misce z wodą. Odetnij szypułki. Pokrój drobno truskawki. Wymieszaj krem z truskawkami. Nałóż krem na wafle. Wyrównaj szpatułką. Schłodź przez trzydzieści minut. Odetnij szypułki z kilku truskawek. Pokrój na kawałki i włóż do blendera. Zmiksuj truskawki. Wlej sok do rondla. Dodaj cukier i wymieszaj. Dodaj skrobię kukurydzianą rozpuszczoną w wodzie. Dokładnie wymieszaj. Wlej galaretkę truskawkową na krem. Schłodź przez godzinę. Wlej mleko skondensowane do szklanki. Wlej wodę do tygielka. Dodaj mieloną kawę. Zagotuj kawę. Połam czekoladę gorzką na kawałki. Dodaj do kawy. Wlej kawę do szklanki. Podgrzej mleko w kuchence mikrofalowej. Zmiksuj mleko, aż powstanie piana. Napełnij szklankę mlekiem. Posyp kakao. Tort prezentuje się efektownie i harmonijnie łączy warstwy karmelu, wafli, kremu z truskawkami oraz orzeźwiającej galaretki, która nadaje mu nutę świeżości.